Mamy akwarium założone, roślinki zostały wsadzone, zalaliśmy je poprzednio wodą. W tej chwili odczekaliśmy około tygodnia czasu, żeby ta woda się ustabilizowała, aby w wodzie się rozwinęły niezbędne do życia środowiska wodnego bakterie nitrafiltracyjne. Jeżeli się przyjrzycie Państwo roślinkom, na pewno zwrócicie uwagę, że przynajmniej co niektóre z nich powzrastały troszeczkę o parę centymetrów, wypuściły jeden, dwa liście. Jest to etap, w którym możemy już myśleć o zasiedleniu akwarium jego właściwymi mieszkańcami, czyli rybami. Rybki najlepiej jest kupywać w sprawdzonych sklepach zoologicznych. Personel tych sklepów na pewno bardzo chętnie Państwu doradzi, jakie ryby można ze sobą zestawić, tak aby ich współżycie nie było oznakowane jakimiś krwawymi bitwami i tym podobnymi rzeczami. My przygotowaliśmy dla Państwa taki zestaw startowy. Proszę pamiętać, że wpuszczając ryby do akwarium, lepiej rozłożyć jest to wpuszczanie na kilka etapów, na dwa, trzy etapy, wpuszczając po parę rybek. Są to tak zwane wersje startowe. W przypadku, gdybyśmy wpuścili ich naraz zbyt dużo, środowisko mogłoby się troszeczkę zachwiać, no i później mielibyśmy więcej problemów niż radości. Także proszę pamiętać o tym, że te rybki powinny być wpuszczane stopniowo. Przejdziemy w tej chwili do wpuszczania naszych mieszkańców. Odstawimy sobie pokrywę, aby nam nie przeszkadzała. Rybki w sklepach zoologicznych najczęściej są sprzedawane w workach. Proszę pamiętać o tym, że bardzo ważne jest, aby po zakupie ryb worki z rybami wrzucić do akwarium na około dziesięć do piętnastu minut. Pozwoli to na to, że woda wyrówna przynajmniej swoją temperaturę. Wyrównanie temperatury przede wszystkim złagodzi stres ryb i będzie, będzie dużo y, łatwiejsze zaklimatyzowanie się tych mieszkańców.
Po wyrównaniu się temperatury wody możemy rybki wpuścić do akwarium. Proszę jednak pamiętać o tym, że bezpiecznie jest wpuszczać same ryby. To znaczy proszę nie wlewać ryb razem z wodą, którą przyniesiecie Państwo ze sklepu zoologicznego, gdyż w wodzie tej mogą wystąpić bakterie, które w nadmiernej ilości rozwiną się w nowych zbiornikach. Zawsze bezpiecznie jest przelać zakupywane ryby przez siatkę do wyławiania ryb, tak żeby woda została odizolowana, a wpuszczamy tylko i wyłącznie same ryby. Proszę wykonywać to w miarę powoli, spokojnie, żeby nie było to podyktowane dodatkowym stresem dla ryb. Chwila bez wody na pewno nie jest dla nich żadnym problemem i powolutku ryby trafiają do swego nowego domu. Tak jak powiedziałem, jest zawsze bezpieczniej wpuścić ryby w tak zwanej ilości startowej, poobserwować jeden, dwa dni ich zachowanie, czy nie występują jakieś czynniki niesprzyjające i dopiero myśleć o zakupie następnych rybek. Z pewnością zanim zaczną one pływać swobodnie, minie jeden, dwa do trzech dni. Proszę pamiętać o tym, żeby po wpuszczeniu tych mieszkańców nie przekarmiać ich, z tego względu, że nadmierna ilość pokarmu spowoduje też dużą ilość odchodów ryb. Duża część pokarmu nie zostanie zjedzona, a jeszcze mała ilość bakterii nitrafiltracyjnych nie zdoła tego przerobić na związki mniej szkodliwe dla zdrowia naszych rybek. Także proszę ograniczać karmienie. Zawsze jest korzystniej karmić ryby dwa, trzy razy dziennie porcjami niewielkimi, które zostaną zjedzone w ciągu dwóch do trzech minut, niż nakarmić ryby raz dziennie, dając od tak zwanego serca, czyli garść. Spośród gatunków, które wpuściliśmy do naszego akwarium, podzieliliśmy te gatunki na dwie grupy. Pierwsza grupa to są tak zwani czyściciele. Oni również zadbają o to, żeby łatwiej nam było utrzymać nasz zbiornik w czystości. Do czyścicieli tych należą przede wszystkim glonojady. Są to rybki odżywiające się glonami. Jak widać po kształcie ich pyszczka, on jest przystosowany do tego, żeby zdzierać glony ze wszystkich płaskich powierzchni, to znaczy płaskich, ze wszystkich powierzchni, tak to określmy. Będą czyściły nam zarówno szyby, korzenie, kamienie, jak i rośliny. Kolejną grupą która już tutaj się u nas powoli zadamawia. Są rybki z rzędu sumikowatych. Mamy tam na tle czerwonego kamienia widocznego kiryska spiżowego. Z tyłu gdzieś tam pływa kiryśnik czarnoplamy, taki bardziej przypominający sumika. I tutaj na razie z czyścicieli są wpuszczone tylko te trzy gatunki. Pozostałe rybki stanowią grupę tą już tak zwaną dekoracyjną. Są wpuszczone neonki Innesa, które wyglądają przepięknie w każdym akwarium, szczególnie na tle zieleni. Kontrast ich czerwieni i świecącego niebieskiego paska jest naprawdę przewspaniały. Dalej zostały wpuszczone rybki żyworodne. Skorzystaliśmy tutaj z gubików. Samiczki są zawsze mniej okazałe od samców, ale proszę mi wierzyć, że są również piękne. Nie tylko sam samiec jest dekoracją zbiornika. Zostały wpuszczone także mieczyki Hellera. Akurat tutaj dwie odmiany. Czysty czerwony żaglopłetwy, czerwony z czarnym ogonkiem i zostały wpuszczone molinezje żaglopłetwy. Jak widzimy, neony już pływają w stadzie. Są to rybki w naturze występujące w bardzo dużych, licznych stadach. W akwarium też jedna, dwie sztuki nie będą miały właściwych walorów dekoracyjnych. Rybki stadne powinny być kupywane minimum w ilości pięciu, sześciu sztuk. Zasada jest taka, jeżeli akwarium gabarytowo pozwala na to, im większe stadko, tym ciekawszy efekt. Oczywiście posiadanie akwarium to nie jest tylko i wyłącznie jego obserwacja i podziwianie jego yy, walorów. Proszę pamiętać o tym, żeby było co oglądać, trzeba mieć wpojone pewne zasady. Przede wszystkim akwarium musi być codziennie obserwowane. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby rybki zostawić bez naszego chociażby rzutu oka. Zawsze nasze oko wyłapie jakieś niedomagania, jakieś złe samopoczucie ryb. Proszę zawsze kontrolować temperaturę w akwarium, która powinna dla ogólnych rybek wynosić około dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu stopni. Proszę nie zapominać o karmieniu ryb. Tak jak powiedziałem, najrozsądniej jest skarmić dwa razy dziennie. Z tym, że proszę nie karmić rybek przed zgaszeniem światła. Pamiętajmy o tym, że one muszą mieć też czas na przetrawienie tego, co zjedzą. No i oczywiście podstawą poprawnie pracującego akwarium są podmiany wody. Podmiany wody powinny być robione w ilości około dwudziestu do trzydziestu procent maksymalnie, raz na dwa do trzech tygodni. Proszę nie przesadzać ze zbyt częstymi podmianami wody, gdyż to też nie zawsze wpływa korzystnie na nasze rybki. Będąc przy podmianach wody, proszę pamiętać, że niektóre gatunki ryb są bardziej e, narażone na wodę tak zwaną zbyt świeżą.
Hodując rybki żyworodne, do których należą gubiki, mieczyki, platki, molinezje, proszę tą wodę przygotować z dzień do dwóch dni wcześniej, oczywiście używając też uzdatniaczy, które będą powodowały wytrącanie chloru i soli metali ciężkich. Jeżeli chodzi o e, takie żelazne zasady, które powinny być przestrzegane przy podmianach wody, proszę serdecznie wszystkich o to, aby nie płukać filtrów pod bieżącą wodą. W filtrach, w różnego rodzaju materiałach filtracyjnych, będących czasami w filtrach zewnętrznych, gnieżdżą się, tak jak mówiliśmy wcześniej, bakterie nitrafiltracyjne. To one rozkładają szkodliwe związki azotu do postaci nieszkodliwych dla ryb lub powiedzmy mniej szkodliwych dla ryb. Jeżeli tych bakterii będzie dużo, akwarium będzie łatwiej utrzymać w czystości. Jeżeli będzie ich niewiele, czyli jeżeli będziemy na przykład gąbkę płukali pod bieżącą wodą i je wypłukiwali, to wtedy bardzo często jest efekt taki, że po jednym, dwóch dniach od podmiany wody mamy wodę bardzo mętną, czasami zielonkawą, brzydko pachnącą. Jest to właśnie efekt spowodowany tym, że bakterii nitrafiltracyjnych jest zbyt mało. Proszę pamiętać, że aby rozwijały się nam bardzo ładnie roślinki, też musimy im zapewnić odpowiednią ilość światła. Akwarium powinno być doświetlone minimum osiem dziewięć godzin dziennie. Czasami, jeżeli roślinki nam nie domagają, dostają jakichś brązowych plam, proszę podejść do sklepów zoologicznych. W sklepach na pewno Państwu personel doradzi, co zastosować. W takim przypadku często się dodaje związki zawierające żelazo lub potas i naprawdę są to czasami niezbyt drogie preparaty, ale bardzo wspomagające kondycję naszych roślin. Ważne jest także, aby szczególnie płeć piękna, aby chcąc włożyć ręce do akwarium, należy pamiętać o tym, że te ręce powinniśmy dokładnie umyć. Możemy użyć do tego mydła, później oczywiście dobrze to spłukać. Dla mieszkańców naszego akwarium bardzo groźne są wszelkiego rodzaju tłuszcze, wszelkiego rodzaju kremy, którymi kremujemy ręce. Także proszę pamiętać o zachowaniu najpierw czystości rąk, a później robieniu porządków w akwarium. Po zrobieniu porządków ręce z powrotem można nakremować, przecież to nie stanowi żadnego problemu. Proszę obserwować ryby, co się z nimi dzieje, czy mają postrzępione płetwy, czy może mają kołyszące ruchy, czy stoją pod powierzchnią wody, czy te pyszczki bardziej są skierowane ku powierzchni wody, czy do dołu. To są wszystko bardzo ważne rzeczy. Są różnego rodzaju pasożyty ryb, pasożyty jelit, pasożyty skrzeli, a te wszystkie czynniki mogą naprowadzić personel sklepu na właściwą drogę. Nie ma leku uniwersalnego. Są leki przystosowane i działające na poszczególne choroby wybiórczo, zwalczające pewne pasożyty, pewne bakterie i tak dalej. Jeżeli zastosujemy lek niewłaściwy, to nie podążymy w dobrym kierunku, nie poprawimy stanu zdrowia ryb, a co gorsza im zaszkodzimy, gdyż każdy specyfik farmaceutyczny jednak powoduje osłabienie systemu odpornościowego ryb. Także, tak jak mówiliśmy, przede wszystkim dokładna, rzetelna obserwacja. Jeżeli na przykład zdarzy się, że ryby zaczynają padać, jeżeli jest to możliwe, proszę taki egzemplarz dostarczyć do sklepu. Ważne jest też, żeby raz na jakiś czas odmulić troszeczkę dno. Ważne jest, żeby przede wszystkim z akwarium nie zabierać wody z nad jej powierzchni, z jej górnych warstw. Woda powinna być ściągana z nad dna, gdyż tam się gromadzi najwięcej odchodów ryb, resztek pokarmu, gnijących części roślin. Te trzy elementy właśnie powodują wzrost związków azotu i fosforu, co później się przekłada na wzrost glonów, osłabienie ryb, osłabienie roślin. Jeżeli będziecie się Państwo stosowali do tych kilku krótkich zasad, na pewno akwarium będzie bardziej cieszyło niż martwiło. Ale w przypadku najmniejszych niepowodzeń proszę kierować swoje kroki do sklepów zoologicznych. One nie są tylko i wyłącznie od tego, żeby zarabiać, ale są też po to, żeby uczyć Państwa, jak z tą akwarystyką sobie łatwiej radzić. Uczą po prostu czerpania radości.